Hej, witam wszystkich z powrotem, z tej strony Helena, tu wracamy do Orcs Must Die. Z programu startowego, ponieważ zauważyłam, że tutaj mamy zabici w karierze 1005. Tak, szybko to leci. Jak na razie 5 zrobionych planszy, a tutaj jest ich, nie wiem, z 60. <coughs> Okej, tak czy inaczej, lecimy dalej. Mam 0 czaszek, ale mam... Co to jest? Tańsza barykada. Barykady są tańsze. WoW. Ale mi to dużo powiedziało. Nie mam czaszek. <clears throat> Ale tutaj właśnie, otrzymujesz barykadę. Co sprawia, że oni nie mogą przez nią przejść. Okej. Najpierw się tu rozejrzyjmy.
Kolejny atak. Tutaj, gdzie mamy lukę w obronie. Gdybym nie wiedział, że to niemożliwe, pomyślałbym, że orkowie się uczą.
A. <laughs> Zacina mi się lekko. Cholera, kurde, znowu mi to włączyło. Lecimy. Tutaj mogą wejść tędy. Tutaj. Co to jest? Jakiś portal. Okej, chyba tylko ja mogę przez ten portal przejść, to dobrze. Czyli tutaj są orkowie. Tutaj jakieś idą. Tak, tutaj kilku idzie. Tutaj jest droga zwyczajna, prosta. Tu. Ale dobra. Mamy portal. Bardzo łatwy, tylko muszę ogarnąć. Okej, w prawo jest droga, w lewo jest to. Tu jest droga, tu jest wejście. Dobra. <clears throat> Umieść na drodze przeciwników przeszkodę. To jest za 800, jest dość drogie. Wziąłabym łucznika, ale zanim go wezmę, to najpierw miecz. <clears throat> I standardowo to. Łucznik. Zobaczymy sobie tę blokadę. I mamy jeszcze trochę miejsca. Tego nie używam, tego nie używam, więc to sobie damy, tylko nie w tej... Kurde, nie w tej kolejności. Chociaż to bez znaczenia, bo wystarczy, że kliknę trójkę już mam. Okej. Tutaj bym umieściła na górze łucznika. Właśnie.
Mój łuk należy do ciebie.
Tak. Tutaj bym też umieściła smołę. Jeden idzie tu, drugi idzie tu. Więc tutaj te dwa będą, myślę, dobrze. Zostało mi jeszcze trochę, więc tak.
Nie mogę tutaj umieścić? Wiem, że tutaj go zabiję, jeśli go umieszczę. Tutaj oni go zabiją. A mogę go postawić
Jestem gotów wypełnić twą wolę.
tutaj? Fajnie by było, gdy on tutaj strzelił, bo jeśli nie będzie, to go po prostu sprzedam. Okej. Tutaj umieszczę to. Umieszczę 300. Więc je umieszczę tutaj. I myślę tutaj.
Proszę tędy, panie orku.
Dobra.
Przebijają się!
Fajne jest to, że przychodzą tylko z jednej strony, co nam daje możliwość obrony dość sporą. Tak, strzelają tutaj, to dobrze.
Ładnie, nie.
Tutaj jest ta blokada, tak? Więc ją wstawię tutaj. I nie stać mnie na więcej. Okej. Najpierw tych małych. Małych są najważniejsi, ale oni przychodzą pierwsi i głównie sami. Ups. Aha, to była jedna cała fala, tak? Dobra, niech im będzie. Ja tam nie narzekam. Teraz jest trzecia fala, więc teraz będziemy mieć chwilę przerwy.
To musiało boleć.
Łops, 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 łops.
Są pod mostem!
Nikogo nie ma pod mostem.
I po robocie.
No i super, dobra. <clears throat> Mamy trochę więcej pieniążków. Tak. Tędy by głównie szli, tak?
O, i nawet błyszczy.
No. Tutaj bym postawiła mniej więcej jeszcze jedną. Mniej więcej tutaj. Myślę, że byłoby dobrze.
Służę zakonowi.
Tutaj jeszcze jednego łucznika. I na górze bym postawiła jeszcze jednego łucznika.
Wskaż mi kierunek.
I to by było na tyle. <clears throat> Jezus Maria, jaka mnie chrypa łapie. Okej, i teraz tutaj. Tak, ogarnięcie tego portalu było bardzo dobrym pomysłem.
Ale urwał!
Mhm. Wrócenie tutaj tak szybko też było złym pomysłem. To mi musi wystarczyć. Okej, zmarnowałam parę sekund. Na szczęście to nie jest coś strasznego.
Ja chcę jeszcze raz.
Okej. Znowu się przebiegniemy tutaj. Uleczymy się trochę. Nie wiem, czy mi się opłaca na nie marnować. Męczyć się ze strzelaniem. Okej, to wszystko, tak? Mam 4000 punktów, więc mogę je jakoś ciekawie zużyć. Tutaj bym postawiła... Tutaj nie mogę.
Mój łuk należy do ciebie.
Jednego i drugiego łucznika.
Jestem gotów wypełnić twą wolę.
Tak wysoko, ale tak wysoko mi się to nie opłaca. Tak, tak.
Po tym do wesela się nie zagoi.
Tak. Tak, tak, tak.
To sobie przymierz! A co powiecie na to?
Niestety mam za mało pieniędzy, ale tego też bym umieściła w tej barykadzie. I myślę, żeby był bezpieczny. To za 400. Kurde, nie mam. W takim razie wie.
Dlaczego głosy robią?
Okej, rozwalamy, rozwalamy, rozwalamy. Tak? Aha, oni mogą rozwalić te barykady, tak?
Jest super!
Muszę tutaj ich chronić. Uuu, zabili mnie!
Łucznik oberwał!
Oj, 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 oj. Dobra, muszę zostać tutaj. Niestety, muszę jej bronić stąd.
Etap pierwszy przyrządzania orczego sosu.
Tak. Ła! Udało mi się. Ale niestety myślę, że tylko 4 czaszki, a nie 5. A i 3 nawet. No tak, trochę tych punktów straciłam. Dobra, lecimy dalej. Za 3 czaszki to ja sobie nic nie kupię. Pułapka sprężynowa. Aha, biegną na to, a ona ich wystrzeliwuje. No dobra. <laughs> Okej.
Bliźniacze sale, jedna z najstarszych strzegących szczelin fortec.
No. Okej.
Paladyni twierdzą, że to miejsce jest nawiedzone. Nie widzę duchów, ale przydałoby się kurze powycierać.
Szkoda tylko, że się tak tnie, tnie. Okej, tutaj jest beczka, stąd przychodzą. Tutaj jest portal. Portal jest tutaj. I tutaj jest drugi. Tutaj też przychodzą. Tylko z której szczeliny oni przyjdą jako pierwszej? W sensie z której bramy? To mnie zastanawia. Mogę jeszcze tutaj wejść, okej. Tutaj. Tutaj bym postawiła jednego łucznika, tutaj bym postawiła drugiego łucznika. Tylko bardzo by było pomocne, gdyby mi powiedzieli, z której strony nadejdą orki. Okej, pułapka sprężynowa. Umieść na podłodze, po aktywacji musi się ponownie załadować. W takim razie miecz oczywiście, łucznik. Wypróbujemy tę pułapkę. To oczywiście... I te dwa. Tę barykadę bym w sumie wstawiła. Bo ona ich na chwilę zatrzymuje, ale z drugiej strony ta barykada jest dość droga, a oni ją mogą rozwalić. Więc jeden łucznik.
Mój łuk należy do ciebie.
Jestem gotów wypełnić twą wolę.
Drugi łucznik. Mam 4000, tak? Dobra, więc tutaj. I tutaj z drugiej strony. Tutaj. Jak oni to idą? Oni głównie idą tędy, tak?
Orczyna, mięso jak każde inne.
Tak i tak. Z drugiej strony to samo. Mniej więcej. Ja to się staram tak mniej więcej ułożyć.
Ale będzie ubaw.
Tak? Starczy mi jeszcze na 3, więc bym w sumie zrobiła... To się zmieszczą 2.
Uwaga, zagraża twojemu życiu lub zdrowiu.
Okej. Tutaj. I tutaj. O, jeszcze dwie mi starczyło.
O, tu, właśnie tutaj.
Tak. Nie umiem liczyć. Już to kiedyś mówiłam. Dobra. Z której strony? Z tamtej strony. Więc... Myślę, że taki układ będzie dobry. Dobre rozstawienie pułapek jest, myślę, bardzo fajne.
Serwis sprzątający na halę.
Jest przez późniejszą dodatkową pomocą większej ilości łuczników.
To dla ciebie, staruszku.
Myślę, że będzie dobrze. Tutaj co bym jeszcze dołożyła? Teraz zaatakuję z drugiej strony. To jest pewniak. Jest tu i tu. Ale i tak muszę mieć cały czas patrzenie na tamtą stronę. Na wszelki wypadek. Jest jeszcze opcja, że mogłabym skupić swoją obronę przy szczelinie. A to tutaj po prostu olać.
Wstrząśnięte i zmieszane. Plus zadźgane.
Okej, dostawię jeszcze po jednym łuczniku z obu stron.
Służę zakonowi. Jestem gotów wypełnić twą wolę.
Oni się na pewno przydadzą. Okej, na razie idą z tamtej. Na szczęście jest ten informator, który tam niby informuje, gdzie są przeciwnicy, co jakiś czas się odzywa, więc myślę, że to nie będzie problemu. Wow, tutaj jest aż 9 fal, dopiero teraz to zauważyłam. Powinnam to ogarniać na początku. O, proszę.
Ja chcę jeszcze, jeszcze raz!
Wygląda koniec?
Okej. Wypróbujemy sobie te pułapki. Tutaj dwie. I tutaj dwie.
Będzie bolało.
Tutaj.
Nawet nie będą mieli czasu krzyknąć.
Tutaj smoła. Okej, ogarniemy sobie te pułapki. Zobaczymy, jak one działają. Z obu stron, tak? No niestety. Jakiś... Jezus Maria, jakiś wielki. O fuj, o fuj, o fuj, o fuj, o fuj, o fuj.
No dobra, olbrzymie.
O fuj, o fuj, o fuj. Co jest?
Są w zachodniej wschodniej sali!
No wiem, bo kurwa strzelam do niego, nie? Muszę biec. Żeby powstrzymać tych tutaj. Na szczęście tylko z jednej strony był ten wielki.
Lubię to rządzę.
Ach. Więc nie ma się o co stresować. Tutaj coś jest. Coś mu wypadło? No, jakaś moneta.
Będzie bolało.
Tak? I nie mam pieniędzy. Podejrzewam, że teraz z tej strony będzie ten wielki, no.
Wskaż mi cel.
Kurde, nie, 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 nie.
Są we wschodniej sali!
Okej. Jak zwykle nie spojrzałam na przeciwników.
Przerwę robimy!
Niestety. Okej. Tutaj jeszcze jeden łucznik. Nie mam pieniędzy. Więc tutaj wstawię po prostu jeszcze jedną pułapkę. Teraz z żadnej strony chyba nie idzie. Ten wielkolud, na szczęście. Bo to się mogło naprawdę źle skończyć. Tak, tak. Tak.
Ale bałagan.
Nie mam czasu, bo mi zaraz do szczeliny dojdzie.
Lepiej byłoby chodzić.
No i dobra. I teraz ich tutaj rozwalamy.
Zróbcie trochę miejsca! Zabieraj ten topór!
Uuu, dobra. Tutaj trzeba coś jeszcze ogarnąć. Wyrzucimy ich stąd? Fajnie by było. Tutaj wstawię jeszcze jedną. Tutaj z drugiej strony wstawię jeszcze jedną. Tutaj wstawię tą ścianę.
To będzie dobre.
Tak, to będzie dobre. Teraz moja ostatnia deska ratunku, czyli moje ostatnie...
Mój łuk należy do ciebie. Jestem gotów, by służyć.
Tak? Moje ostatnie miejsce ochronne.
Mój łuk należy do ciebie. Wskaż mi cel.
Tu i tu. Tutaj, z drugiej strony i myślę, że to wszystko na razie. Tak, no niestety to wszystko. Więc tak. Uaa, dobra. Zaczynajmy. Okej, ci tutaj łucznicy się będą trochę bawić z tymi. Więc skupiamy się znowu na lewej stronie. Okej. Dobra, ta sprężynka działa całkiem fajnie, powiem szczerze.
Ruszać się!
Teraz sobie pójdziemy tutaj. Chociaż z tego co widzę, nasi łucznicy dają sobie radę całkiem nieźle. Naprawdę. Co to już wszyscy?
Kocham tę robotę!
No, jakoś tak <laughs> się udało. Więc chodźmy teraz tam. Raz, dwa, trzy. I bym się skupiła na prawej stronie. Jak oni tutaj będą mieć z lewej tych dodatkową smołę, powinni mieć o wiele łatwiej. Przedostatnia fala, co? Okej, ta plansza jest dość długa.
Tutaj.
Och, chyba puszczę pawia. Serwis sprzątający na halę.
Dobra. Z prawej stronie jest jeden, ale z nim sobie powinni poradzić. Jeszcze tutaj. Ty.
Mógłbym tak cały dzień.
Okej. Teraz tam sobie ustalę smołę. To będzie tak, to będzie
Oj, nawet błyszczy. To będzie bardzo bolało.
tutaj. Chyba. I tutaj dam jeszcze dodatkowych dwóch łuczników bym dała, ale niestety nie mam.
Wskaż mi cel.
Ojej! Dobra. Dobra. Ła! Ojej, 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 ojej. Z tamtej strony.
Prosto w twarz.
Ogr.
Iha! Piękną buzię Serwis sprzątający na halę.
Ojej, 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 ojej. Dobra, oni się nim zajęli. Więc tak.
O, bez ręki bandyta.
Okej, tutaj ich rozwalamy. No niestety teraz się trzeba skupić na tym.
Tak się to robi.
A! Okej, myślałam, że nie zdążę, że oni jeszcze idą, ale na całe szczęście. Ła! To było trudne, przyznam szczerze. A, piątka! Naprawdę przyznam szczerze, że to było fajne. To była bardzo fajna plansza. Mogę to. Pułapkę sprężynowe są tańsze. Te barykady mnie nie za bardzo, ale te pułapki sprężynowe bym sobie bardzo chciała ulepszyć. I jeszcze 4 szaszki mi są potrzebne. Więc na pewno to zrobimy, ale to już w następnym odcinku, a w tym dziękuję wam za uwagę i do usłyszenia ponownie. Na razie!